No hej kochani, dzień dobry. Przychodzę z filmikiem. Sorki, że tak długo tych filmików nie było, ale miałam tutaj dosyć sporo pracy, jeżeli chodzi o fizykę kwantową. Eee, też nowe książki mi dojechały, nowe jakieś tam kursy i w ogóle, więc trochę tego było, trochę tego zeszło. Nowe minerały. No i wreszcie długo wyczekiwany fakt, prawdopodobnie będę wchodzić w robienie jednak tej biżuterii intencyjnej. Ech, trochę mi to ezoteryką zajeżdża, a ja jestem duchowcem, ale wiecie co, doszłam do wniosku, że jeżeli ja faktycznie prowadzę ludzi i ja bardzo dobrze znam podświadomość ludzi, z którymi współpracuję, to faktycznie jest lepiej, że po prostu ja im będę robić tą biżuterię, ja im będę robić pod intencję, pod to, co będziemy osiągać, czy będziemy chcieli osiągnąć, niż żeby wydawali pieniądze na setki ton bransoletek, które tak naprawdę bransoletka, jeżeli jest z innego minerału, to nie działa docelowo, tylko działa wielowymiarowo, nie? Czyli tutaj jakby jeżeli chcecie osiągnąć swój cel jednowymiarowo, no to musicie nosić jeden minerał, a nie multum bransoletek, nie? No, właśnie. Tutaj osoby tego nie mają o tym zielonego pojęcia, inwestują w bibeloty, w kolczyki, w naszyjniki, a nie daj Boże jeszcze komplety, to już w ogóle, to, to już jest misja zaginiona. Eee, tak, więc będę robić, no, będę robić. Mm, chcę Wam dzisiaj, bo mnie molestowaliście odnośnie yy, tych, co sądzę znowu na temat, wiecie co, inaczej. Słycha, słyszałam głosy i tak dalej, i tak dalej. Poświęciłam się, <laughs> zapłaciłam sto złotych <laughs> za kurs. Na takim sławnym dosyć jest strona, ona jest na YouTube, ta dziewczyna, nie powiem jak się nazywa. Ona tam robiła kurs chyba jak szybko zmanifestować swojego S P, czyli Specific Person, nie? Specific Person. Poświęciłam się, wykupiłam kurs. Znaczy, może nie tyle, że spodziewałam się, że się rozczaruję, bo może nie, nie, że, nie, że spodziewałam, że się rozczaruję, tylko nie było to nic, co by mnie jakby pozytywnie zaskoczyło. Laska robi wodę z mózgu y, dziewczynom, które prowadzi, bo tam jakieś, ma tam jakieś klientki, oczywiście główny cytat był właśnie do tych dziewczyn. Y, czy ma wiedzę? Coś jej się przytrafiło, na zasadzie coś jej się kiedyś zmaterializowało, może jest dobra w przyciąganiu jakichś rzeczy, ale to są rzeczy bardzo krótkotrwałe i musi cały czas ponawiać energię, w sensie musi cały czas siedzieć jakby w medytacjach, w afirmacjach, w subliminalach i różnych rzeczach, żeby pewne rzeczy przyciągać. Nie ma tego ustawionego tego pola kwantowego na stałe. No i Wam powiem szczerze, że oczywiście, znaczy rozczarowała mnie treść, bo po pierwsze klnęła jak szewc, ja nie mówię, bo ja też klnę, ale wiecie, prowadzi live'a, tak, nie dosyć, że tam tylko dwa te filmiki były, Jakieś jej wywody, jakieś teksty na zasadzie, że wiecie, że, że zamiast się ładnie wyrażać o tej drugiej osobie, czy tam B P, bo ona tam o B P pewnie nie ma zielonego pojęcia, ale takie wiecie, no bo jeżeli nie chcecie gościa w swoim życiu, no to no dziewczyny, no co ja wam będę radzić, no musicie wiedzieć, czy chcecie tego gościa w swoim życiu, czy nie. I wiecie, totalna gadka z ego, nie? Która wiadomo, że ego no nie jest rozwijające, ego nie nakarmi się pola serca, tylko ego nakarmi ego. Dziewczyny być może są w procesach bliźniaczych płomieni, o których ona sobie nie zdaje sprawy. I tak naprawdę, żeby zachęcić je do otwarcia pola serca, do zaufania, do, do jakichś fajnych rzeczy strony wszechświata, no to ona je zniechęciła, bo im uziemiła ten proces. Dlatego ja zawsze mówię, że ja nie mówię za dużo na temat mojej relacji B P, yy, mojej relacji B P, bo wiem, że osoby tego nie zrozumieją. Nie? Mam swojego B P, mam tutaj jakby osoby, czy tam, które prowadzę, czy, czy coś i tak dalej, no i tu jakby taki mały krąg, no i to jest wszystko, a nie robię nic jakby, nie? W sensie nie, nie, nie robię z ego, nie? Otwieram na pole serca, na zaufanie, na proces, żeby otworzyć się na tą miłość, tak? Dać szansę tej relacji, powoli tutaj działać i w ogóle, a tu jest no... Nie? Wiecie, wiecie, jakie ja mam zdanie na temat afirmacji? Że to trzeba cały czas robić, że to nie jest stałe, że efekt jest na chwilę i trzeba najpierw grubo sobie to pole kwantowe wyrobić tą, tą iluzją tego, tej głowy. Ja nie jestem za takimi rzeczami. Ja wiecie, że ja jestem, wiecie, po co się katować jakimiś medytacjami, afirmacjami i nie wiadomo czym, skoro są minerały, są metody na otwarcie pola kwantowego, które przyciągną do Was od razu to, co chcecie i nie musicie się katować trzy cztery miesiące afirmacjami, żeby wbić sobie do głowy, że coś tam będzie, jeżeli tego i tak nie będzie, bo wszechświat Wam pokaże, za chwilę wywali Wam yy, ten, jak to się nazywało? Most yy, doświadczeń? Coś takiego. Że no kurde, no żyjecie w iluzji, nie? Że to, co robicie, to nie jest stałe, nie jest trwałe, no i tutaj no hello, ale komuś się chyba coś śni. Zamiast żyć w trzy D, no to żyje trochę na jawie, nie? Jeżeli tutaj i to pole kwantowe jest na stałe, żeby przestawić pole kwantowe, które na przykład otwieram ja lub, no, no otwieram ja, bo ja tutaj na ezoteryków się nie będę powoływać, yy, no to trzeba by otworzyć kolejne pole, żeby to jedno, co było ustawione, przestawić, bo to jest na stałe. Nie trzeba robić afirmacji, nie trzeba robić medytacji, ewentualnie minerały.
Nie? Ale to też, wiecie, to jest też tak, w takich granicach rozsądku, w sensie rozsądnego rozporządzania swoją energetyką, a nie, że wy, bo ona tam namawia na, wiecie, robienie afirmacji w stylu robo, robota i to jest, no przecież to jest chore. Jak można ludzi namawiać na tego typu rzeczy? No i co oni z tego mają? Jedną sytuację, bo przez głupotę coś tam się... Wiecie, ja nie wierzę w afirmacje. Nie? Ja nie wierzę w afirmacje. Ja wierzę, w... jeżeli ja wytwarzam sobie własne pole kwantowe, to ja wytwarzam sobie własne pole kwantowe na swoich zasadach i jest to pole kwantowe, które będzie miało efekt stały, rozwijający się. Stały, rozwijający się. Ze sceną początkową, środkową i końcową. Nie? Na tej zasadzie. Więc mówię, naprawdę uważajcie na, na tych pseudo tam mentorów, czy co to tam, a jak już słyszę tego gościa z tego Inner War Saga, tego wikinga, co mi się co chwilę koleś wyświetla na YouTube, to po prostu dostaję rzeżączki. Nie, nie, nie bierzcie tego typu rzeczy. Nie, uważajcie. Tak samo ludzie tracą grube tysiące na jakieś tam kursy afirmacji. Dziewięć skutecznych, yy, wy, yy, ostatnio spotkałam, wykup sobie pakiet afirmowania i coś tam, szybkiej materializacji. Słuchajcie, jeżeli ktoś jest w blokadach, a ludzie są poblokowani, bo są, bo mamy takie, a nie inne środowisko, mamy telefony, mamy oddziaływania elektromagnetyczne, telefony komórkowe, promieniowanie, komputery, wszystko. Ludzie są zblokowani, ludzie mają zawalone czakry. I jeżeli macie zawalone czakry, jeżeli macie blizny wspomnień z poprzednich wcieleń, my się jeszcze też dorwałyśmy do tych kronik Akaszy ostro i musicie to poprzerabiać, to żadne kursy afirmacyjne Wam nie dadzą efektu, bo Wy jesteście zblokowani, Wasze czakry nie pracują tak jak powinny i ten plan kwantowy musi być otwarty bardziej ingerencyjnie. Bardziej inwazyjnie, ta, ta, to otwarcie musi być bardziej inwazyjne. Tutaj zwykłe bleblo, bleblorenie do siebie w eter nic nie da. Nie? No. Więc nie. Żeby otworzyć pole kwantowe, trzeba mieć wyczyszczone czakry. Żeby mieć wyczyszczone czakry, trzeba zrobić hipnozę. A żeby zrobić hipnozę, to trzeba być zdecydowanym na to, czego się chce od swojego życia. Na chwilę obecną i w ogóle na całe życie. A jeżeli na całe życie, to chociażby na chwilę obecną, żeby móc z tego stworzyć coś więcej. Nie? Na tej zasadzie. I to o to chodzi. Nie może być tak, że wykupicie grube tysiące na ileś badziewiastych ludziom, których się coś przyśniło, co im się udało wymanifestować, później wkręcają ludzi w ten biznes, bo afirmacje i to wszystko to jest dobrze nakręcony biznes. A ludzie, wiecie, no zdesperowani, nie wiedzą może, że B P, nie B P i wykupują te wszystkie, nie?
No. Musicie sobie tutaj, no, zdać sprawę z tego, nie? Czy lepiej zrobić jedno inwazyjne działanie, które będzie z wami cały czas, czy blebrać do siebie i, i, i liczyć na mi-, minimalne, minimalne efekty. Minimalne efekty. Ja nigdy nie miałam tak. Ja nigdy nie byłam osobą, która y, latała z jakimiś afirmacjami. Nie. Ja też jestem duchowcem i ja jednak jestem nauczona pracy z minerałami, pracy z pole serca, fizyka kwantowa, pola kwantowe. Nie. Więc uważajcie. Uważajcie, bo mówię, ludzie, jeszcze ta jej mina, wiecie, tu ma live'a, nie? Minę ma umierającą, zapomniała, że ma włączoną kamerę, za chwilę, nie? Banan taki, wiecie. Wiecie, jak się poznaje, jak ktoś się szczerze do was uśmiecha, że mu się oczy kurczą. Na zasadzie czegoś takiego, że was lubi. A ona, hmm, bo musi się uśmiechać, bo wiecie, będzie parę stówek do zgarnięcia na nowych jeleni, którzy nie mają żadnego pojęcia o tym, nie? Sorki, że, że ten, ale wiecie, ja jestem uczulona na tego typu rzeczy, na robienie mózgu sobie, na własne życzenie przez osoby trzecie. Nie? Więc miejcie to na uwadze. Jeszcze chciałam powiedzieć, że mm, pole kwantowe tworzy się na swoich zasadach. Że, tak jak mówiłam, jeżeli macie blokady, najpierw trzeba się przyjrzeć temu, jakie macie blokady. Tak? Co tam jest w tej podświadomości, musi być szczera rozmowa, hipnoza, stan na przykład tam regresyjny lub hipnoza taka, wiecie, ogólnie, żeby zobaczyć, co tam jest, przeanalizować, stworzyć sobie plan i wtedy iść pod hipnozę na siódmy plan egzystencji, ja robię na siódmym lub na dwunastym, zależy. I to ma być na st- w stanie takiego, wiecie, głębokiego relaksu i akceptacji na waszych zasadach, na waszych warunkach, a nie robić byle co. Później ludzi czepie na lewo i prawo, popełniają samobójstwa, wpadają w nałogi, bo im jakieś detoksy podświadomości wywalają. Bo ruszyli coś, jakąś blokadę, która nie była przerobiona, nie była uzdrowiona i została wymuszona, puszczona na siłę, walnęło gdzieś blokadę i później ludzie mają załamania nerwowe. Tego typu rzeczy. Więc pamiętajcie, że praca z podświadomością to jest praca ze samym sobą. Jeżeli wy sami siebie nie znacie, no to nie? No właśnie. Nieraz są też pytania, jakaś dziewczyna tam mi pisała, że ona wciąż przyciąga, bo ona robi, ma afirmacje, medyta-, afirmacje i coś tam na, na jednego S P, a pojawia jej się wciąż jeden i ten sam.
Że E S P nie rusza, a pojawia się wciąż jakiś inny, nie? No i tu wiecie, tu już jest program, nie? Bo nie wiem, czy tam o programach, czy wiecie, czy nie, aspekty programy. Tu już jest program. Jaki status, nie? Tam osobowości, czy tam czegoś on, ona tam ma, nie? Co przyciąga, nie? To też jest jakby, nie? Jest to ze sobą połączone, ale tego nie można robić na wariackich papierach. A afirmacje same w sobie nie są złe, bo może, bo no wiecie, jeżeli afirmujecie z poziomu pola kwantowego, na zasadzie, wiecie, jakiegoś tam czucia i to, no to okej, to jest zupełnie inny status afirmacji, bo to jest od razu stworzeniem się pola kwantowego. A jeżeli afirmujecie jak robot i automat, wmawiając sobie, że rzeczywistość jest inna niż ta, która jest przed wami, a za chwilę dzieje się coś, że wszechświat wam pokazuje, że hello, ale to nie działa to, co do mnie mówisz, zmień język, w jakim się ze mną komunikujesz, na poziomie bardziej świadomym i bardziej zgodny z tobą, to ja ci dam to, co ty chcesz, na tej zasadzie. A nie, że wiecie, na wariackich papierach, nie? No, dlatego tu się odniosłam, bo, bo dużo ludzi mi tam pisało, że, że tam mówię, no to dobra, nagram. I mówię, poświęciłam dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na, yy, jakie ona tam jakąś grupę ma, że szybkie sposoby manifestacji S P, chyba coś takiego, tylko tam są dwa filmiki. Tragedia, po prostu tragedia. Lasce się ewidentnie coś przyśniło, coś przez przypadek zmanifestowała, stwierdziła, że zrobi na tym kasę, na cierpieniu i głupocie innych ludzi. Znaczy może nie tyle, że głupocie, ale po prostu nie do uczeniu się innych ludzi. No. Jedzie z takimi badziewiami, nie? Myśli, że coś wie, a robi krzywdę. Robi pieniądze na krzywdzie ludzkiej, nie? Dobra, z mojej strony to wszystko, uciekam, bo jeszcze coś tu miałam chyba do zrobienia. Książkę chcę skończyć. Aha, nie ma mnie. Nie ma mnie. <laughs> Eee, od dwudziestego będę mniej dostępna. I potem od dwudziestego, od dwudziestego siódmego do trzeciego lutego nie ma mnie ani na karty, ani na pola kwantowe rytuały, ani na neurografikę, ani na nic. Więc mnie nie dorwiecie. Więc miejcie to na uwadze. Później jeszcze w lutym prawdopodobnie też jeszcze mnie nie będzie na jakiś weekend, jeszcze coś tam będę kombinować. Więc pamiętajcie, że od dwudziestego siódmego jestem całkowicie jakby niedostępna, a od dwudziestego działania w energii mogą być, neurografika może być, nie wiem co z kartami. Nie? No. Dlatego tu pamiętajcie o tym. No. Pozdrawiam. Buziaki, mam nadzieję, że filmik Wam się zarezonuje z Wami, bo na pewno Wam się nie spodoba, bo wiem, jak tam niektórzy ludzie są wpatrzeni w tego typu rzeczy. Yy, no. Że zarezonuje z Wami, że otworzycie oczy i stwierdzicie, że Wasze pieniądze są warte Dużo lepszych jakby inwestycji w siebie niż wtłuczenie jakby, nie? Czegoś, co, co jakby nie sprawdza się w trzy D. Dobra, buziaki, wszystkiego dobrego. Pa, pa, pa.